Witamy na dzisiejszym odcinku. A już nie mogę nic kupować. Oto ja, katron dwanaście YouTube. Dzisiaj ze mną są goście specjalni.
Dzień dobry, jestem Kiguj Bot. Dzień dobry.
No właśnie, to to z antyterrorystów się przedstawił Kiguj. I jeszcze tutaj yy, taki typek, który zginął, się nie przedstawił.
Ty, kurczaku.
Proszę się przedstawić, bo jeśli nie, to walnę panu bułę.
No, czyli masz mu dać bułę.
Klox, Klo U X X, proszę się przedstawić, bo będzie pana ka kara.
Niestety nasz kolega nie umie wymawiać słowa siema, więc nie wymówi.
E, to tam...
Witam!
O, no, przedstawił się.
<laughs> Wiedziałem, że go coś zmotywuje do gadania, bez kitu.
A dzisiaj <clears throat> nagrywamy odci- nagrywam odcinek pod tytułem dwa na jeden. Bo nie mam co wrzucać. I pierwsza informacja był Palace. Ale tak dokładnie to nie wiem. I obserwujemy tutaj takiego pięknego pana Klo X X X.
Możesz zejść z tej rampy?
Jest remis.
Dziękuję.
Tak jak widzicie, pan Kiguj udało się wygrać.
La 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 la. Dokładnie. Chciałem przypomnieć, że lubię plat.
I jeszcze chcę przypomnieć, że można wejść na jego kanał. Będzie albo podpięty pod y, y, filmem.
Które znajduje się w opisie, które znajduje się w opisie.
No, znajduje się w opisie, tak dobrze mówisz.
Polecam.
I ja już wszystko powiedziałem, to co miałem powiedzieć i zapraszam do fajnej giereczki. Do, do, wy jako ogląd będziecie oglądać, a ja będę grać.
Ja tam lubię Digla, chciałem powiedzieć, nie?
Jak coś, chłopaki, to gdzieś był tu, bo ja nie widziałem go. Nie wiem, gdzie jest. Zejdź, Michał, na dół. Jezu. Klo X X X, dlaczego nie poszłeś dołem?
Ale ty jesteś idiotą, teraz wiesz, że jesteśmy tutaj we dwóch.
Myślałem, że Klo X X X mogłeś pójść na dół.
Pomyślisz chociaż przez chwilę. Kacper, ale on teraz wie, że jesteśmy we dwóch, łebku.
Już znikam.
Nie no, no debil.
<laughs> Już znika wiele.
Nie dość, że gada jak idiota, to jeszcze nie. Wypis...
Już znikam.
Nie. Ty, ty nie masz prawa tego wrzucić na YouTube'a.
Wrzucaj to! Dobrze.
Nie mam nic do nagrywania, chłopie, jak ja...
Ale mów normalnie i nie mów po prostu, że jesteśmy we dwóch w pałacach.
On po prostu robi family friendly content. I tyle.
Tak, to kurwa bardzo family friendly właśnie.
No właśnie. Jezu.
To jest zero family friendly.
Ale Odzim dostał ładną puzę. Poskładanda. Eee, przejmujemy TikToka, robimy co chcemy, bo to nasza epoka, yo, yo, yo.
Postaram się coś usunąć, a jeżeli się nie uda, to cóż.
Cringe, pamiętajcie o cringe'u.
Postaram się jak najlepiej, żeby te takie failowe momenty odciąć, a te wygrywanie tylko były wklejone.
No, czyli musisz przeciąć tamto i przynajmniej TikToka zaśpiewał, nie?
No, obecność, te inne sprawy. Jak tam u pana jest przeciwnik? Bo ja go na razie nie widzę, bo mam smoke.
Zobaczcie, Katar rampa, Odzim pałac i jelo. Dzięki, Kacper.
Jezu! <laughs> Nie, ty masz naprawdę farta takiego.
Chłopie, to odróżnia farta od skilla.
No to, to dwa w jednym masz, farta i skilla. O, brawo, Klo X X X.
<laughs> Ale się przestraszyłeś, słyszałem takie... <laughs> Słyszałem takie przestraszenie, chłopie.
Congratulations.
<laughs> Eee,
Dobrze panu poszło, Klo X X X. Trochę taka dziwna nazwa, ale muszę tak mówić.
Mm, a nie lepiej gadać normalnie jak gracz?
No właśnie, nie wiem, ale będę mówić normalnie.
Zachować się normalnie?
Jeszcze sobie smoka rzuciłem.
O fuck.
O, to, to, to nie, to, to, to było takie już...
Dlaczego wyrwałeś z Digla za trzydzieści dziewięć?
To było takie hakerskie, naprawdę. To nie chciałem, to było hakerskie.
Nieprawda, to na stoi cepa, przyjacielu. Nie, żartuję oczywiście.
Nie wiem, po prostu u mnie to był fart.
Eee, słychać, słychać tylko close side klawiaturę, nie? Nic innego słychać. Jak tylko jak się bawi tą klawiaturą, on założy się, że on tak robi.
Że ja tak robię. Klo Ux. Damy radę.
Nie, nie wiem, ja powinienem iść na, nie wiem, na szkolenie kurde Ajman, bo to jest wstyd po prostu, wstyd.
Ale...
No, jest re-, wygry-, wygrywamy jak na razie. Jak to widać.
Ogień w ogóle chyba na B poszedł, bo nigdzie nie ma ani konektora, ani pałaca. Albo siedzi spawna i się obraził, ja mówi.
Nie gra, tylko nie wiem, dlaczego nie mówi nic.
No bo się obraziłem na was, no.
A, no to... to się...
A.
Kurwa, jeszcze strzeliłem, ja pierdolę.
Można to obciąć, albo zmu-, al... Schody jest jak coś.
Aha.
Teraz nie wiem, gdzie jest, bo zniknął mi z celownika.
Mhm.
Jak to ci zniknąłem?
No tak po prostu się nie widzę.
No właśnie też nie wiem, jakim cudem mogłeś zniknąć.
Może...
Cheaty masz. Proste i logiczne.
Gra? Gra, ale nie wiem, gdzie może być.
Nie wiem, wiem, że masz mnie coverować, bo jak umrę, to cię zabija.
Jezu, jungle jest, cztery cztery.
<laughs> Cztery trawy z Digla za trzydzieści dziewięć H P, no.
Ale to było... Ale to było fartowne, naprawdę.
No na patrz tą bułę.
Ty byłeś fartowny, twoje całe życie to jest fart. <laughs>
O, jak się bobasami, dzieciakami.
Naprawdę? Nie wiedziałem o tym. Co jeszcze o mnie wiesz? To powiedz jeszcze na odcinku.
Eee. Dobrze, dobrze, dobrze. A ja przegrywam!
No jest pięć dwa dla nas, tak jak pan widzi, Kiguju. Jezu, zwaliłem. To było takie ra-, lamelskie. Irakowe.
Ty myślisz, że ja wychylę, tak?
Nie.
Ale to było dobre.
Aż już miałem iść do ciebie, nie wychylałem. Bez kitu.
Skąd?
Labada, labada, labada.
Wcale tak nie sądzę, nie.
Mm, to może jakiś challenge za przegraną?
Dobra, musi ten... Ci, ci, którzy przegrają, muszą skoczyć z dachu swojego domu, tam gdzie mieszkają.
Dobrze.
No nie, gorzej jak my przegramy. <laughs> O nie, dla, dla mnie to fatalnie.
No dla mnie to też.
<laughs> Nie, nie będziesz mógł do domu wrócić tutaj już.
No i właśnie z tego się boję.
X D. A nie, u mnie był! Na górze. O, brawo.
Nie będzie mógł do domu wrócić. X D D D D.
Nie, ja już wiesz, teraz, teraz już wiesz, zabijam cię za każdym razem, nie?
Tak myślisz?
Tak. Nie, nie, w sensie wiem, że wygrywa, wygrywamy to, Kacper, nie? Bo ja chcę żyć.
E, tak, wygrywamy y, klo X X X.
Ja chcę żyć.
Będę musiał sobie znowu coś przeciąć. To tamto y, brzydkie słowo muszę obciąć i nasze imienia.
Cringe, cringe alert, cringe alert.
Czy chodzi ci o, chodzi ci o słowo ja pierdolę?
Y, I znowu muszę tu przeciąć.
No, bekę mam z was. Znaczy z Kacpra i z jego, jego odcinka.
Ja się założę, że on tego nie wrzuci, nie bez kitu.
No na pewno.
Ale to dla mnie, on ma dwa H P, Kacper, jak on cię zabije.
dwa H P. O.
Przepraszam, no.
Dobrze, Katronite, kuźwa.
Katronite. Katronite.
Nowa firma.
Tak się, tak się powinieneś na,
<laughs> Ja
Nowa, nowa
nazywać, nie?
dupa.
firma, chłopie, Katronite, bluzki, koszulki, spodnie na sprzedaż pięć dych.
Dobra, ja już idę na poważnie z wami, nie? Ja się na poważnie.
Oczywiście co niedługo zakładam, to był I C Prank.
Ty, ty na poważnie idziesz?
No, to już trzeba, kurde, tutaj przeproś.
Że kto przeprasza, kogo?
Debilu, nie chudź tak za mną. Nienawidzę go. Bo musiałeś tupnąć.
Nie tupnąłem.
Nie, wcale.
Ja się tylko zesrałem.
Czekaj, bo ja go gdzieś widziałem, a nie wiem gdzie jest.
Tak pod tobą jest, idioto!
A, dobra. To już wszystko jasne. Ale nie, to było takie, że go widziałem i go nie widziałem.
Że say what? Bo fory ci daliśmy w tej rundzie.
A, no dobra, no. No ja się cieszyłem. No i weź, przecież mi cały dzień, no. Ja myślałem, że jestem dobry, no a ty co mi tutaj mówisz, chłopie?
Wybacz. No co, no daliśmy ci fory w tej rundzie, wiesz, żebyś mógł coś zagrać, cieszyć się.
No właśnie, no mi się smutno stało. Powinieneś mnie teraz przeprosić i nie przyjechać po mnie.
Przeproś go.
Nie.
<laughs> Ale cringe content.
Aż taki dobry to nie będę.
<laughs>
Czemu? No właśnie. Aż taki dobry to nie mam zamiaru być.
Ale bądź zły na... O nie.
Ale cheaterska kurde!
Pania. No.
Słyszałeś go. Nie, nie, ty głuchy jesteś, człowieku. Teraz się napiję za twoje zdrowie.
Teraz też mi dawaliście forę, czy mogę się cieszyć?
Daliśmy ci fory.
No.
A kiedy nie dajecie?
Nie wiem.
Mm, nie wiem.
Musimy, musimy się zastanowić.
Okej.
Na pewno nie będziemy dawać już tych forów. Bo wiesz.
Aha, czyli już nie dajecie, tak?
Nie, w tej rundzie jeszcze ci damy te fory. Znaczy pomyślę, wiesz, tam w ciągu rundy.
Że... No.
Okej.
Czy dać ci te fory, czy nie.
A co jeżeli mi nie dasz, ale nie dasz, ale dasz dalej? Znaczy nieważne, nie pytaj. O shit.
No, jednak zdecydowałem się, że nie będę ci dawał tych forów w tej rundzie.
Dzieciaku. Dobra, chłopie.
Może kiedy indziej.
Ale masz dojazd. Ale masz
Niu.
Ja mam dojazd.
dojazd. Za... Zakładam. A, słuchawkę miałem na odwrót, dobra. Wszystko wyjaśnię, słuchawki miałem na odwrót.
Aha, dobra. To już...
I się zastanawiam, dlaczego go słyszałem w pałacach, choć był na rampie. I już wszystko wiadomo, chłopie.
E, można by tak powiedzieć, że ja lekko zacha... No, byłem głośny jak coś. I dlatego słyszałeś mnie, dlatego słyszałeś kogoś, kogo nie powinieneś słyszeć.
Nie daj się zabić, Kacper.
Dobrze. Klo X X X. Właśnie. O, brawo. Klo X X X. X X X. Benz.
Dobra. Teraz się zastanawiam, czy dawać wam forę, ale teraz wam nie dam, nie?
A, no dobra, dobra, dobra.
Już wiem, że wam mam nie dawać fory teraz.
A dobra, to, to my ci teraz damy te fory, nie?
A, okej, okej, dobra. To to ja wam jednak nie daję, to, to, to ja wam dam
Kacper, dajmy mu fory.
E, do, dobra, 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 Klo X X X.
tylko, żebyście wygrali te, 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 tą dziesiątą rundę, wiecie, a ja sobie później
Dajemy mu fory, dajemy mu fory, zgadzam się.
Ale wiesz, że ty jak przegrasz, to skaczesz z dachu, więc nie wiem, czy to się opłaca.
pofraguję i wiesz.
<laughs> Dobra, daj, choć, daj mu chociaż ulgę, z okna niech skoczy, to już będzie dobrze.
Dobra, mówiłem, że wam daję fory, nie? Mówiłem.
No tak, dokładnie.
A.
No.
Mówiłeś, to prawda, mówiłeś, mówiłeś.
No właśnie. Więc nie wiem, z czego się cieszysz.
Ja lubię placki.
Oh shit. Usłyszałem przestery mnie.
Czy też, Adam, lubisz placki?
Ja uwielbiam.
Kto lubi placki? Kto najbardziej lubi z nas placki?
Ja.
Nie wspomniałem żartu o tym, wiesz?
Oprócz ciebie i mnie i oprócz Kiguja.
Mm.
Kto lubi wacki?
Juliusz Słowacki.
Brawo.
Kto lubi placki?
Juliusz Słowacki. <laughs> Ten tak gada sobie o bzdurach i takie dwie banie zaraz będą. Hmm, może wyjdzie. Nie wiem gdzie. Bo może wyjść z trzech. No i wyszedł tam, gdzie nie trzeba. Czyli w palacach.
Czyli skąd?
A to było rakowe.
Boże, jak ja mam cepa!
No ej, nie miałem amunicji, bawaj się.
<laughs>
To...
Ja miałem cepa, Katronowi taką ładną bułę rozdałem.
Nie miałem amunicji, po co we nie strzelałeś?
No właśnie.
Bo uznałem, że to będzie stosowne do tej sytuacji, wiesz.
Pozwoliłem ci strzelać. Nie, nie wydaje mi się.
Nie.
No właśnie, nie.
Jak to nie?
No nie pozwoliłeś mu.
No właśnie.
Słyszałem to w twojej głowie, wiesz, jakby...
A, no ta. W mojej głowie, co mogłeś słyszeć, to w sumie to nieważne.
Bo ta... Czemu się tak skupiacie? Chłopie, dajcie na luz.
Minus dwadzieścia ma.
Dajcie na luz, co wy robicie?
No, czterdzieści trzy zadane.
Wy się spinacie, jaką dupę. Wy tylko idziecie się zabić. Co, co, wy, co wy myślicie? Tylko zabicie się. Raz. Co wy myślicie, że to jest koniec świata?
Można by tak prawie powiedzieć, ale tak nie jest.
Co myślicie, że zabić się to koniec świata? No właśnie nie. Smacznego.
<laughs> Okej.
<laughs>
X D.
Ja, ja tak zawsze mówię, jak ktoś ziewa, to wiesz, to ja tak... Ja smacznego.
No, smacznego
Albo
Coś tu jest za...
i...
miłego świta.
Dokładnie pięć sekund Kasper umiera. Albo nie. Konektor jest.
Owalam cepa!
Już ci pomagam.
Kur!
trzy osiem zadałem mu. Czemu nie mogłeś Klo X X X zadać więcej H P niż...
Miłego jedzenia. Miłego. Ja nie wiem, jak ty było nie wyrwałeś. Celownik był idealnie na twoim pustym łbie i nie, nie wiem.
No właśnie dlatego nie brałem było, bo mój łeb jest pełny, a twój jest pusty i ci się pomyliło i pewnie wmierzyłeś kurwa w nogę.
To było śmieszne.
No nie, to było kurwa suche jak nie wiem. Było tak gówniane.
To było tak su suche jak chleb z masłem.
To było tak beznadziejne.
Bo ja, to było tak suche jak śliwka z masłem.
<laughs> Kopia dupę!
Coś przyniósł ciekawego?
Dobra.
Nic, bo nie zauważyłem, co tam miał. Na pewno, na pewno miał auto gówno i dobrze zrobiłeś.
Dzieciaku! Wyjdź z tych fireboxów. Na City pewnie teraz pójdzie, będzie siedział całą grę, dzieciak.
<laughs>
<laughs>
Śmieszny jesteś.
No bez kitu.
Taki śmieszny, że aż nieśmieszny.
Eee, przejmujemy TikToka.
Proszę nie reklamować takiej fajnej i zarazem śmiesznej aplikacji.
No kończ. Dokładnie, zgadzam się z twoją wymową. Mój przyjacielu dobry.
Właśnie ja tu patrzę, jak na razie go nie słyszę. Wow. Poszedłeś z...
Właśnie chciałem, że tam może stać.
Chłopie, to było takie oczywiste, że pójdziesz w plecy, jak cię już tyle nie było.
To, to miał być taki fajny
A sprawdzałem plecy chyba trzy razy, jak y, na początku, jak poszliśmy, to zostałem chwilę, potem poszedłem, sprawdziłem i teraz znowu sprawdziłem. I akurat tak pięknie wyszedłeś.
A.
Wiesz, to jest instynkt gamera to jest, ci tak to powiem. Czuję, że
To dobre.
Okej.
teraz umrę w tej rundzie. Ale kto mnie zabije, to nie wiem, <laughs> może Kacper.
<laughs>
Może Kacper powie, e, dobra chłopek, jesteś martwy, no.
A, po, idzie ten...
Poleciał smoke na C T.
O Jezu. Ała. Dostałem podwójnego y, tego granata i wie, gdzie jestem.
Jak to nie wiesz, gdzie jesteś, balasie?
Nie wychylaj.
No nie. Nie ma go tam.
Uważaj na pałace. Uważaj na pałace.
Okej. Ja dostałem ze swojego nejda i z przeciwnika nejda i to był największy błąd ever. Widziałem cię. Ale to było tak ładnie, że trzymałeś takiego fajnego akacza i wszystko robi mi... I Klo X X X robi wszystko, tak?
Ah.
No, czyli powiedział tak, czyli wszystko robi. Mi daje ulgę, bo ma A W P.
A ten gra chyba famasem cały czas, nie mogę z typa.
No co, fa Famas to fajna broń. Co masz do Famasa?
No wiem, ale...
A ty ciągle grasz z A W P. No i co teraz? No i co teraz? Nic nie...
No dobra, ale masz tyle kasy, zamiast sobie kupić M K, a Uga, to grasz famasem.
No bo Famas to jest jedna ze średnich broni, która... Nie wiem, ile tam osób gra, ale... Ileś tam osób gra. Teraz nie wiem, gdzie może być.
Ja też nie wiem, ale ważne, żebyś się nie, nie, się nie dał zabić.
Dobrze. U mnie, Jezu, pięćdziesiąt osiem był pudeł... No właśnie, już jest pudełka, może już jest kanapka, ja nie wiem. Brawo.
Ja pierdolę.
A wiesz, że cię widziałem, jak z kanapki żeś wybiegał, tylko mówię, ale widziałem cię tak, że wystawała ci tylko ręka i mówię, nie, to nie będę strzelał i poczekam.
Hmm.
Widzisz? I gram inną bronią.
Jest mi smutno. No wkurza mnie ten dzieciak, no, adoptowany.
<laughs>
To czemu tak nie grasz, to który...
On nawet nie wie, że on adoptowany jest, a jego kolega o tym wie, więc...
<laughs>
Więc to byłoby mi smutno, wiesz?
O Jezu. Uf. O Jezu, nie da się.
Nie daj się zabić.
Dobrze.
Poleci jakiś nade z rampy, tylko nie wiem, czy to twój, czy jego.
No to, to mój był. Tylko nie wiem, gdzie może być.
On już też może mieć awkę, nie? Uważaj na konektor.
Ja właśnie patrzę, palace, konektor tam to...
Schody jest! Jest schody!
Pom...
Pomóż mi!
Nie, nie, jest!
Nie no! Ten nade mnie trafił!
Ale to było do...
Ciupo!
Ale to będzie dobre na miniaturkę!
Aj, ten głupi nade mnie trafił.
To będzie dobre na miniaturkę! Twój name.
Ej, czemu ja mam osiemset hajsu? No zrestartował dzieciak!
Czemu?
Wiem!
A dobra.
Ale gówniak!
To to co, już kończymy jakby, bo to miała być jakby ostatnia runda.
Ah.
To będzie już ostatnia runda i będziemy już kończyć.
Dobra, teraz tak cicho, teraz gram na serio, nie? Więc jakby wiesz.
Będziemy zaraz kończyć.
Ale dzieciak zrestartował!
Ile razy to to robiłem w taki sposób, chłopie.
A było... Y, y, to, to było lamerskie, naprawdę, to było lamerskie.
Ale mam cepa!
Brawo. I oto tym akcentem, gdy Kiwi leży sobie jak na wersalce, żegnamy się z wami, powiedz ktoś do widzenia.
Jak na wersalce.
I ktoś powie do widzenia i do następnego powiem. Powiedz ktoś do widzenia.
Siemano.
No i do następnego, siema. Tylko muszę, te, tylko to będzie taka fajna buła i kończę. Gdzie tak...